Os, witam Was serdecznie na kolejnym rodzinnym treningu online. Mam nadzieję, że trenujecie z nami regularnie. O ostatnim treningu na platformie Zoom bardzo dziękuję tym, którzy uczestniczyli i zrobili Toshi Challenge. Dla wszystkich osób, które uczestniczyły, tak jak mówiłem, mała nagroda. W tym tygodniu robimy inny Toshi Challenge. Wszystko powiem pod koniec treningu. Chcielibyśmy też już dzisiaj zacząć przygotowania do egzaminów. Słuchajcie, egzaminy są w planach w czerwcu. Na razie nie zmieniamy tutaj terminów. Wszystko będziemy informować Was na bieżąco. Dobrze, zaczynamy. Rozsuwamy się tak, żeby każdy miał miejsce. I krążenia bioderek. Ichni, san, shi, go, rok, shic, hac, kyu, ju, hantai. Ichni, san, shi, go, rok, shic, hac, kyu, ju. Świetnie. Krążenia łapek do przodu. Ichni, san, shi, go, rok, shic, hac, kyu, ju. Hantai do tyłu. Ich, ni, san, shi, go, rok, shic, hac, kyu, ju. Jedna łapka do przodu, druga do tyłu i ich, ni, san, shi, go, rok, shic, hac, kyu, ju. Hantai w drugą stronę. Ich, ni, san, shi, go, rok, shic, hac, kyu, ju. Łapki na bioderka i plecki. Ich, ni, san, shi, go. To samo do ziemi, do sufitu i ich, ni, san, shi, go. Świetnie, uwaga, łapki przy głowie, kamate, bieg bokserski. Hajime. Wyrzucamy łapki do samego końca, wyprostować. I na sygnał robimy przyspieszenie. Uwaga, uwaga i hop! Przyspiesz jak najszybciej. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jamę. Rozluźniamy łapki. Świetnie. Nóżki razem, łapki razem. Uwaga. I pajacyk. I ecz, ny, san, szy, go, rok, szyc, hac, kyu, dżu. I uwaga na sygnał przyspieszenie. I hop! Szybciej od nóżek do nad głowę. I dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jamę. Świetnie. I przysiad prawą nóżkę. Staramy się całą piętę położyć. Rozpychamy kolanko i trzymamy. I hantai, zmiana nogi.
I hantai wypad. I hantai w drugą stronę. I jame. Uwaga, uwaga, dzisiaj tor przeszkód. Bierzemy trzy przedmioty, które będziecie mogli postawić i będą robiły tutaj jako wasze przeszkody. My bierzemy dwa buty i jakiś dodatkowy przedmiot. Hop. Ja biorę rollera, sensei Agnieszka bierze wodę. Uwaga, na razie ustawiamy w linii prostej, czyli pierwszy przedmiot, drugi przedmiot i trzeci przedmiot. Taka odległość, żebyście się zmieścili. Przesuniemy, tak żebyście widzieli nas. Hop, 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 świetnie. Dobrze. Uwaga. Pierwsze jest proste ćwiczenie. Będziemy wykonywali długościami na ilość. My zrobimy troszeczkę mniej, wy zapauzujecie filmik i zrobicie więcej. Uwaga! Pierwsze ćwiczenie robimy prosty slalom. Biegniemy przodem, wracamy tyłem. Hop, czyli hop, hop, slalom, slalom, slalom. Uwaga i wracamy tyłem. Hop, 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 hop. I teraz właśnie, ważne jest to, żeby nie dotknąć przeszkody. Jeżeli dotkniemy przeszkodę, robimy, uwaga, dwa delfinki. Przypominam, jak delfinek wyglądał. Wyskok, wyrzut do tyłu, wyskok, wyrzut do tyłu. Czyli wykonujecie jak najszybciej slalom, hop, hop, hop i powrót tyłem tak, żeby nie dotknąć. Jeżeli macie partnera, który z wami trenuje, możecie robić na wyścigi, kto szybciej zrobi, kto wygra. Dobrze, uwaga, robimy takich dziesięć kółeczek, czyli raz slalomik, hop, wracamy tyłem, to jest jedno kółeczko. Wy robicie tak dziesięć razy. Zapauzujcie film, a my zaraz przejdziemy dalej. Uwaga, uwaga, przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Kolejnym ćwiczeniem jest slalom na jednej nodze, czyli próbujemy przeskoczyć hop na jednej nodze, hop i wracamy na drugiej, zamieniając hop na końcu. Hop, hop, hop. Wykonujemy tak pięć razy, czyli w jedną stronę to jest do końca i z powrotem. Robicie to pięć razy, jeżeli w trakcie upadniecie na drugą, bądź stracicie równowagę, bądź dotkniecie przedmiot, wykonujemy dwa delfinki. Zapauzujcie film i przechodzimy do kolejnego, jak zrobicie. Kolejne ćwiczenie jest trochę trudniejsze, uwaga, jest na czworaka, czyli próbujemy na czworaka przejść, hop, łapki i na czworaka przejść, hop, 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 slalomik w jedną i w drugą stronę.
Czyli na czworaka przodem próbujemy przejść. Możecie sobie trochę wydłużyć a, odległości między przedmiotami, natomiast nie za daleko. Jeżeli zrobicie na czworaka przodem pięć razy, to robimy na czworaka tyłem. Teraz przechodzimy dalej, będzie trochę trudne. Przeskakujemy bokiem przez każdy przedmiot, ale uwaga, dodatkowo między przedmiotami musimy zrobić delfinek, czyli przeskok, wyrzucamy nóżki, łapki na ziemię, delfinek, wracamy, przeskok, hop, delfinek, przeskok, delfinek. I uwaga, teraz kolejne utrudnienie, wracamy pająkiem, czyli łapki i próbujemy pająkiem wrócić tak, żeby nie dotknąć jeszcze przedmiotu żadnego. Jak dotkniemy przedmiot, robimy dwa dodatkowe delfinki. Zapauzujcie film, wykonujecie to pięć razy, a my już przechodzimy do powtórki do egzaminu. Dobrze, przechodzimy teraz do powtórki do egzaminu. Sprzątamy wszystko i odkładamy na bok. Świetnie. Powtarzamy, uwaga, uwaga, dzisiaj uderzenia. Zaczniemy od Seiken Tsuki, czyli prawa łapka z przodu, lewa łapka Nikitę, czyli wysoko pod pachą, piąstka zaciśnięta. W pozycji, uwaga, Fudos, uderzamy. Przypominam, że każde, uderze, każde uderzenie ma być z zamkniętą piąstką, czyli paluszki, całość i przytrzymujemy kciukiem. Uderzamy na wysokość swojego splotu słonecznego, czyli możemy sobie przełożyć na środek klatki piersiowej łapkę, wyprostować tak, żeby było na strefę Chudan. Przypominam, Gedan, Chudan, Jodan. I dziesięć ciosów. Ich, Ni, San, Shi, Go, Rok, Szyc, Hac, Kyu, Ju. Tak, bardzo dobrze, głośny kiai. Krzyczymy. Uwaga, wy robicie trzydzieści takich uderzeń. My przejdziemy do kolejnego, natomiast wy sobie to powtarzacie. Kolejne uderzenie jest proste, ponieważ tylko podnosimy strefę na Jodan, czyli na wysokość głowy. I tak samo dziesięć. Ich, Ni, San, Shi, Go, Rok, Szyc, Hac, Kyu, Ju. I też trzydzieści razy robicie. I ostatnia strefa Gedan, czyli na wysokość pasa. I Ich, Ni, San, Shi, Go, Rok, Szyc, Hac, Kyu, Ju.
Naure. Rozluźniamy łapki. Powtarzacie każde po trzydzieści razy. Chudan, Jodan, Gedan. Morotecki teraz, czyli obydwie łapki pod pachę i wyrzucamy obydwie łapki do przodu na strefę Chudan. Łączymy. Bardzo ważne, żeby złączyć te łapki z przodu i wracamy. I ich, wracamy. Ny, san, shi, go, rok, szyc, hac, kyu, ju, he. Tak samo trzydzieści razy Chudan, Jodan, Gedan. Pauzujecie, a my przechodzimy dalej. Uwaga! I teraz robimy sambonski, czyli trzy uderzenia na jedno liczenie od razu. Łapki pod pachą i jest. Wykonujemy Gedan, czyli na dół najpierw. Jodan na górę, wracamy. I Chudan na tułów. Jedno liczenie to są trzy ciosy od razu. I ich, Gedan, Jodan, Chudan. Ne, Gedan, Jodan, Chudan. San, Gedan, Jodan, Chudan. Shi, Gedan, Jodan, Chudan. Go, Gedan, Jodan, Chudan. Wykonujecie tak samo trzydzieści razy, a my przechodzimy do kolejnego. Uwaga, uwaga! Dla tych wyższych stopniem powtarzamy wszystkie uderzenia Seiken. Czyli Seiken Agouchi, hop, Seiken Uraken, Seiken Sayo, hop, hop. Pamiętajcie, jak idzie uderzenie na bok, wraca łapka pod drugą piąstkę. Hop, uderzenie i pod drugą piąstkę i Seiken Mawashi, czyli hop, uderzenie, za siebie, uderzenie. Wyższe stopnie powtarzają wszystkie te uderzenia i robią tą kombinację, którą robiliśmy nieraz na treningu, czyli cztery razy pojedyncze, cztery razy morote, cztery razy ago, cztery razy uraken, cztery razy sayo, hop i cztery razy mawashi. Wykonujecie to po cztery razy i dziesięć takich kółeczek. Młodsi skupiają się tylko na pojedynczych technikach Seiken Tsuki, na wszystkie strefy i Morote Tsuki. Świetnie. Przechodzimy teraz do pozycji do walki. Już przerobiliśmy poruszanie się w pozycji do walki i kopnięcia. Dzisiaj Robimy w pozycji do walki kopnięcie mawashi, czyli kamate, lewa nóżka do przodu, hajime, hera! Uwaga! I teraz tak, poruszamy się przód, tył z kopnięciem mawashi, czyli kopnięciem bocznym. Na razie robimy, uwaga, ćwiczenie przygotowawcze do tego, czyli w miejscu. Zaczynamy od prawej nogi. Podnosimy nogę, robimy sam piruet, hop i wracamy. Druga noga. Podnosimy nogę, sam piruet, hop i wracamy. Pamiętajcie, bardzo ważne jest to, żeby zrobić piruet, czyli podnosimy nóżkę, przekręcamy się, czyli zrobić, żebyśmy byli bokiem, łapki przy głowie i wracamy. Wykonujecie tak dziesięć razy, czyli sam ten piruet, czyli piruet, powrót, piruet, powrót. dziesięć razy, a my przechodzimy dalej już z chodzeniem w pozycji do walki i z kopnięciem. Przechodzimy teraz do kopnięcia Mawashi Geri Gedan pełnego, czyli kamate, pozycja do walki. Przypominamy, lewa nóżka z przodu, prawa nóżka z tyłu, na szerokość bioderek, łapki przy głowie. Uwaga, uwaga. I teraz wykonujemy kroczek do przodu, łapki przy głowie i robimy Mawashi Geri Gedan. Hop, wracamy, pełen piruet, ręce przy głowie. Do tyłu, hop, lewą nóżką. Mawashi, wracamy. Wykonujecie tak dziesięć razy, z czego raz do przodu i do tyłu jest jeden. Pauzujecie, my przechodzimy dalej. Kolejnym ćwiczeniem jest w pozycji do walki. Wykonujemy kroczek do przodu, Mawashi Geri Gedan prawą nogą, hop, wracamy i uwaga, Mawashi Geri Jodan, czyli na głowę ci co mogą, ci co nie mogą kopią na chudan i hop, od razu Jodan, ręce przy głowie, łokcie przy ciele. Do tyłu, kroczek lewą nogą, Gedan, wracamy, Jodan, wracamy. Tak samo wykonujecie dziesięć razy. Przechodzimy teraz do pozycji Zenkutsu Dachi. Uwaga, w czerwcu mamy egzaminy, w środę robimy spotkanie na Zoomie i zrobimy już mały trening z elementami kata. Dlatego dzisiaj powtórka Zenkutsu Dachi pozycji. Wychodzimy do pozycji Zenkutsu Dachi, prawa nóżka do tyłu, lewa nóżka zostaje z przodu i prawa nóżka do tyłu. Przypominamy, na szerokość bioderek. Jesteście na dwóch torach. Jedna nóżka na jednym torze, druga nóżka na drugim torze. I wykonujemy kroczek do przodu, tak jakbyśmy poruszali się po torach. I itch, Ni. Hop. Pamiętajcie, nóżka, która jest z przodu, jest mocno ugięta, nóżka, która jest z tyłu, jest mocno wyprostowana. Na szerokość bioderek. I do tyłu. Ecz. I do tyłu. Ni. Świetnie. Uwaga. Wykonujecie to dziesięć razy. Wyższe stopnie mogą już zacząć sobie przypominać Taikyoku Kata Sono Ichi. W środę wykonamy pierwsze elementy z tego kata. Obserwujcie naszego Facebooka. Wszystkie informacje zostaną przesłane drogą mailową i na naszym Facebooku. A teraz mała zabawa. Uwaga, uwaga, mamy cztery ćwiczenia. Pierwsze ćwiczenie to jest zwykły pajacyk. Drugie ćwiczenie to jest delfinek, czyli wyskok, wyrzut do tyłu. Trzecie ćwiczenie to jest bieg bokserski. I czwarte ćwiczenie to są biegi. Dwa kroczki do przodu, raz, dwa i dwa kroczki do tyłu. Jeszcze raz powtarzam, jakie ćwiczenia. Pierwsze, pajacyk. Drugie, delfinek. Trzecie, bieg bokserski. I czwarte, biegi. Raz, dwa, do przodu dotykamy ziemi, raz, dwa, do tyłu dotykamy ziemi. Gra polega na tym, że ja mówię numer. Jedynka, a my musimy wykonać pierwsze ćwiczenie. Dwójka, musimy wykonać drugie ćwiczenie. Trójka i czwórka. Natomiast w pewnym momencie zacznę mieszać, że powiem czwórka, piątka. A właśnie, piątki nie ma. Więc musicie słuchać i zapamiętywać, jakie ćwiczenia są. Jeżeli ktoś nie uda mu się zrobić tego ćwiczenia, pod którym jest numerek, wykonujemy dwie pompki, czyli przypominam, pompeczka, łapki na podłodze, młodsi kolanka na ziemi i raz, dwa, starsi, raz, dwa. Świetnie. Uwaga, uwaga. I jedynka. Na razie zaczniemy od prostych rzeczy. Dwójka. Trójka. Czwórka. Trójka. Czwórka. Jedynka. Siódemka. Świetnie. Bardzo dobrze. Poproście rodziców, żeby z wami zagrali. Wtedy będziecie mogli zobaczyć, kto jest lepszy w zapamiętywaniu. W środę powtórzymy tę grę, ale z innymi ćwiczeniami. Świetnie. Shizentai.
O!
Słuchajcie, bardzo dziękuję za to, że jesteście z nami, że ćwiczycie w domach, że pojawiacie się na naszych treningach online. Bardzo ważne jest to, żebyście zostali w domach. My będziemy starać się dalej kontynuować nasze treningi online i też wysyłać Wam ciekawe filmiki z treningami. Ogłaszamy, uwaga, konkurs Toshi Challenge dwa. W zeszłym tygodniu zrobiliśmy z delfinkami kopnięcie Mae Geri. W tym tygodniu Wy wymyślacie ćwiczenie. Czyli jeżeli macie jakieś fajne, ciekawe ćwiczenie, wyślecie nam albo zdjęcie, albo opis tego ćwiczenia, albo e, filmik możecie nagrać. Najciekawsze ćwiczenie, które dostaniemy, zaprezentujemy na naszym Facebooku i oczywiście ta osoba dostanie małą nagrodę. Macie czas do czwartku, czyli wymyślamy ćwiczenia, mogą być jakie chcecie, takie tylko, żebyśmy mogli wykonać w naszych domowych dojo. Super. Uważajcie na siebie i widzimy się w poniedziałek na treningu. Os!
Os.